Hi ladies, dzisiaj wtorek, Mars, konflikty i tak dalej. Ale zbliżają się święta. Mamy retrogradację Merkurego, a więc powroty, a jakże? Sprawdźmy zatem, czy mężczyzna, o którym myślisz, być może z którym nie masz kontaktu, wykorzysta życzenia świąteczne, aby odnowić z tobą kontakt. Bardzo ci się przygląda. Duże zmiany u niego, bardzo duże zmiany. Jest samotny, źle wybrał i teraz ma problem, bo jest poczucie żalu, jest poczucie winy. Na pewno będzie chciał pokazać siebie z takiej zwycięskiej strony, szczególnie jeśli chodzi o kwestię jego pracy. Tak, będzie próbował coś zrobić w twoim kierunku tymi życzeniami. Ma bardzo dużo nadziei ten chłop, że tutaj jeszcze da się posiać nowe ziorka. On też będzie chciał zobaczyć, czy pomiędzy wami to już definitywny koniec, czy nie. Bo tu w przeszłości, oj, ależ tu obsesyjkę on miał na twoim punkcie, na punkcie tej cesarzowej. I takie marzenia, i no. Tu cykl mu musi dobiec końca tak czy inaczej, ale tak, tak, jak najbardziej przy tej rodzinnej atmosferze. Oczywiście. I też może gdzieś jechać na święta. Może do rodziny? Natomiast będzie się odzywał, tylko nie daj się nabierać na jego kłamstwa. Bo on tu będzie mówił, jak on ciężko pracował nad sobą, albo, nie wiem, przemyślał sobie. Gówno prawda. W każdym razie pogodzić się będzie chciał, sprawdzić, wybadać grunt, e, jakby tymi życzeniami świątecznymi. Trzymaj się.